Monika Pietraszek, autorka i właścicielka najbardziej wystrzałowych opasek na głowę w naszym kraju. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam.
Moniko, muszę zacząć naszą rozmowę od pytania, co ty masz na tej głowie?
Dzisiaj mam taką specjalną niespodziankę dla programu Czwartego Polskiego Radia. Zrobiłam sama ręcznie, trochę dokupionych jest produktów, ale to taka miała być miła niespodzianka. Prezent dla, właśnie dla was na pamiątkę tego spotkania.
No naprawdę na głowie masz dzisiaj studio radiowe i to nie byle jakie, bo to jest studio czwórki. Jakie przygotowałaś?
Tak. Z, znalazłam takie pudełeczko, które przerobiłam na stół, taki programowy.
Mhm.
Do tego są laptopy ręcznie robione, do tego są mikrofony z zapałek, bo to tak trzeba wykorzystywać wszystko, co się da.
Mhm.
Czasem są pomysły takie, że trzeba je zmienić, ale tu akurat prawie wszystko się udało. Nie jest ciężkie, bo czasem bywają ciężkie dekoracje, ale ta jest akurat wypasowana.
Mhm. No jeden do jednego nasze czwórkowe studio. Zachęcam wszystkich, żeby włączyli nasz streaming czwórka kropka online. Skoro dzisiaj przyszłaś w takiej specjalnej, okolicznościowej opasce, no to trochę tych opasek w swojej karierze już zrobiłaś i trochę też w nich chodziłaś. Czy jesteś w stanie zliczyć?
Zliczyć na, ko- na pewno takich ręcznie robionych, takich specjalnych, dedykowanych jest koło dwustu, trzystu.
Mhm.
Takie na specjalne okazje, do jakichś wywiadów, czy do specjalnie robiona była dla Miasto jest Nasze, na Ochocie y, zrobiłam dla nich opaskę, na pierwszy taką masę krytyczną.
Mhm. Mhm.
Y, Są na Dzień Babci, Dzień Mamy, Dzień Dziadka, y, Dzień Kobiet, no tych świąt różnych.
Dzień pizzy ostatnio.
Tak, Dzień Pizzy był, Dzień Pączka oczywiście, no jakby nie mogło być.
Mhm.
Więc tego jest, no bożonarodzeniowe, wielkanocne, pełno, pełno jest różnych takich śmiesznych, które zwracają uwagę specjalnie.
Moniko, jak to wszystko się zaczęło? W czasach pandemii.
Pandemii, tak.
Smutny, smutny czas.
Czas, tak. Zaczęły się najpierw same kwiatki.
Mhm.
Akurat to był trochę karnawał jeszcze, więc były korony, królewny, takie to jeszcze były kupowane. Później się zaczęły takie już robione na wiosnę, że tu jakieś kwiatki. Wtedy jeszcze nie było tak, że to codziennie była inna, tylko tam przez jakiś czas, tam dwa, trzy dni, później była kolejna, ale klienci zaczęli się dopytywać, a co będzie następnym razem, więc stwierdziłam, że może coś zrobię sama. Będąc na jarmarku dominikańskim znalazłam taką panią, która miała przepiękne opaski i stwierdziłam, że ja też tak mogę i, i ja na pewno będę robić, więc już
Mhm. Ale ona je sprzedawała, czy ona też je miała na głowie?
ona nie sprzedawała, sprzedawała i tak mi się spodobały.
Okej, okej.
Trochę tam sobie kupiłam, a później stwierdziłam, że ja już będę robić sama.
Bo mówisz tutaj o klientach. Na co dzień pracujesz w sklepie, wtedy wszyscy byliśmy w maseczkach i trochę chciałaś tak rozweselić i, i tak.
Rozweselić wszystkich, bo to zawsze po oczach widać, że ktoś się uśmiecha, bo tak to idzie smutny, zamyślony, to nagle taka niespodzianka, o co chodzi, dlaczego to?
Mhm.
I tak się zaczęli klienci dopytywać, a jaka to okazja, no i to jak zaczęły być okazje, no to trzeba było coś dostosować do tej okazji, nie mogą być cały czas te kwiatki.
Mhm.
I to tak sobie ewoluowało.
No i później pojawił się profil na Instagramie, bo wszyscy chcieli te nakrycia głowy pokazywać znajomym.
Tak, to, tak, to klient cisnął, Monika, musisz założyć ten program, profil, musisz. Ja to taka jestem mało komputerowa, mało taka instagramowa, więc mówię, no dobra, no jakoś trzeba to zacząć. Tam klienci nawet oferowali się, że oni będą prowadzić ten profil, ale byłam dzielna, sama zaczęłam, zdjęcia też robię sama. I tak y, zaczęło się to gdzieś tam pojawiać. Niektórzy zaczęli przesyłać i to idzie coraz dalej, bo to najpierw była sama Ochota, później dalej poszło Warszawa, Polska i idzie teraz już nawet w świat.
No tak.
To, to już i z Kanady dostaję takie wiadomości, że ktoś tam komuś przesłał, że nawet y, przychodząc do nas do sklepu nie wiedział, że takie coś jest, że, bo on się nie interesuje, nie ma swojego profilu, nie, nie jest taki też właśnie y, y, obeznany z tym światem, ale gdzieś tam dostał wiadomość, w, czy ktoś zadzwonił do niego, ty słuchaj, leć, zobacz, co tam ma na głowie, co, co, bo piszą w gazetach, w telewizji, <laughs> mówią, w radiach, więc to się tak rozciągnęło.
Mhm. Mhm. Moniko, powiedziałaś, jak twoja dzisiejsza opaska powstawała. Tutaj pudełeczko zostało trochę w inny sposób wykorzystane, a natomiast niektóre projekty, one są bardzo rozbudowane. Jak te opaski tworzysz? Jak to wszystko wygląda u ciebie?
Najpierw siadam, wybieram dany temat, czy jakiś taki święto jest, trzeba wybrać, no i oglądam, co mam, co można wykorzystać, czy coś zmienić, czy coś dodać i zaczynam montować.
Mhm.
Czasem czy w trakcie montowania trzeba zmienić koncepcję, trzeba coś odjąć, bo jest za ciężko, jest za dużo, jest za wysoko. I kleję, zmieniam, poprawiam, dotąd aż będzie taki satysfakcjonujący rezultat.
Mhm. Tak, ale czasami zdarzają się też takie opaski, które są jakimiś kwiatami. To nie zawsze jest taka mini diorama, jak tutaj dzisiaj pojawia się na, u ciebie na głowie.
Tak. No bo wiosna to tak klienci bardzo chcą, czekają na tą wiosnę, więc te kwiaty to tak sprawiają najwięcej radości też, bo to już widać, że zaczyna się lato, zaczynają się kolory różne i tak się cieszą, że już, już, już wszystko kwitnie.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Ale ty idąc do pracy za każdym razem masz inną opaskę?
Tak, teraz już codziennie od dwóch lat jest codziennie coś innego, dostosowane do okazji.
Mhm.
Czasem są takie śmieszne święta jak święto Jeża, czy, czy były tam jakieś święto łódki, a święto Wisły było, więc była Wisła zrobiona specjalnie z łódeczkami.
Mhm.
To, to coś zawsze trzeba wymyśleć.
Mhm. A nie czujesz presji, że klienci czekają, że wszyscy chcą zobaczyć?
Czasem tak.
No i...
Tak, tak, jest czasem presja, bo coś a za ciemna, a za mało jakichś tam kolorów, takie były na, na karnawałowe, że trochę za mało jak na mnie, że, że jednak, ale nie zawsze musi być tak wystrzałowo, no trzeba coś trochę się uspokoić, trochę wyciszyć, <laughs> no bo to się w końcu znudzi, jak tak będzie cały czas coś takiego zwariowanego, dużego i trzeba trochę wyciszyć się spokojnie, trochę y, z jesieni pokazać, trochę zimy, więc wszystko trzeba y, racjonalnie.
Mhm. Mhm. Właśnie w okresie jesiennym dużo kwiatów pojawiało się na twojej głowie, też dużo, dużo liści w okresie jesiennym, dużo kwiatów w okresie wiosennym.
Tak.
Natomiast karnawał, no to jest chyba najlepszy moment do założenia czegoś wystrzałowego na głowę.
Tak. Były pióropusze, były kapelusze, były, no ostatni dnia sobota karnawału to był taki prezent kapelusik, który trochę był uszkodzony, więc trzeba było go zrekonstruować i był poprawiony.
Mhm.
Dołożone były motylek, jakieś kwiaty, jakieś liście, były dołożone pióropusze też właśnie.
Mhm.
I on miał drugą odsłonę, bo on był z kolei też na Halloween.
Mhm.
Tylko był w czarnej odsłonie, był z krukiem przepięknym, więc to trzeba wszystko dopasować do danych okoliczności.
Tak, bo myślę, że warto tutaj o tym powiedzieć, że ty każdego dnia masz co innego na głowie, ale te swoje projekty y, przetwarzasz, recyklingujesz, wykorzystujesz wiele razy.
Tak. Nowe, tak, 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 żeby nie, nie gromadzić jakichś takich bezsensownych, dużych ilości tego towaru, chociaż tak go jest bardzo dużo.
Mhm.
Więc te kwiatki jedne zmienią, dołożę do innych, tutaj jakiś dodam inny listek, tutaj jakiś dodam zwierzątko, czy, czy, czy ptaszka, czy kotka, czy coś.
Mhm.
Mhm. Więc wszystko musi pasować i wszystko trzeba wykorzystać jeszcze raz, żeby nie, nie marnować.
Ale zdarza ci się czasami pójść do sklepu z zabawkami, poszukać czegoś, co mogłabyś później wykorzystać?
No non stop jestem. Ja idę po zakupy spożywcze, wracam z jakimś naręczem bukietów, albo z, idę po, po obuwie, a wracam z jakimiś mebelkami, y, y, przeróżnymi taczkami, wiaderkami, takimi miniaturkowymi, jakieś koszyczki. No wszystko, wszystko, co mi tam wpadnie w oko, no to na pewno się do czegoś przyda, więc tego jest sporo.
Mhm. Mhm.
I
Czyli cały czas z tyłu głowy jest myśl o tym, co będzie na głowie wkrótce.
tak, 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 tak. Tam na przykład y, nie udało się w zeszłym roku jakoś tak wykorzystać na, w maju na święto, na takie trzy dni ogrodników i zimnej Zośki, więc przejdą w tym roku. No ale to już czeka, tam jest przygotowane, prawie zrobione, trzeba dołożyć tylko tam poszczególne elementy i, i bo czasem brakuje czasu, czasem mam wolne i no nie mogę wykorzystać, no bo w domu nie chodzę <laughs> oczywiście po paskach, jeszcze, jeszcze mi się nie zdarzyło, ale no czasem mówię, czekają niektóre rzeczy na swój czas, nawet rok albo pół roku i, i przyjdzie pora i będą wykorzystane.
Powiedziałeś, że nie nosisz w domu, ale po, po ulicy czasami ci się zdarza?
Raz mi się zdarzyło wyjść w kwiatkach, dopiero pani w jednym sklepie mi powiedziała po przejechaniu całej Warszawy, <laughs> że mam fajną opaskę na głowie i mówię, no fajnie.
Czyli na ulicy też się podoba, na ulicy też się podoba.
<laughs> Tak, tak, tak.
Moniko, powiedziałaś, że wszystkie opaski przygotowujesz sama.
Później musisz w nich posiedzieć osiem godzin w pracy. No to są bardzo rozbudowane instalacje. Czy one y, stwarzają jakieś problemy? Ciężko się w tym siedzi?
Znaczy czasami, jeżeli jest ciężka dekoracja, no potrafi sprawiać kłopoty, zsuwać się, coś tam odpadnie czasem, więc trzeba to na szybko, szybko przykleić albo przy, nakleić, czy tam na jakąś taśmę, żeby to jakoś jeszcze dotrwało te, do tych ośmiu godzin.
Mhm.
I chciałam sprostować niektóre rzeczy, które pomaga mi robić koleżanka.
Okej.
Koleżanka Sylwia z pracy, więc tu, tu zapomniałam powiedzieć, bo parę...
Mhm. A koleżanka Sylwia też zakłada czasami?
Nie, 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 nikt nie zakłada, tak, tylko pomaga.
Mhm. Tylko pomaga.
Nie chcą mi robić konkurencji. <laughs>
A czasami e, klienci pytają, czy mogę przymierzyć, mogę przez chwilę ponosić?
No niektórzy, tak, były takie sytuacje, że klient chciał założyć, żeby zrobić sobie zdjęcie i, i, i to już tak było parę razy.
Mhm. Mhm. Pozwalasz czy nie pozwalasz?
Nie, no pozwalam, pozwalam, pozwalam.
A, okej, okej, okej.
Oczywiście, przecież to wszystko dla fanów.
<laughs> Można.
<laughs>
Moniko, a jak wygląda y, sytuacja z przygotowywaniem tych wszystkich opasek? Bo niektóre są bardziej skomplikowane, niektóre mniej. Czy masz taką opaskę gdzieś w swojej głowie, która była najtrudniejsza?
No i były, parę sztuk było, była trudna taka właśnie, no to y, miasto jest nasze, były tam figurki, laleczki, rower y, i takie inne dodatki, więc to było troszeczkę skomplikowane, trzeba było to jakoś zgrać, żeby to miało ręce i nogi, się trzymało siebie, bo to jednak ciężkie rzeczy były.
Mhm. Mhm.
Była taka y, opaska z łódeczkami zrobiona, y, bardzo delikatne, tam były y, pojemniczki takie do jedzenia zrobione, przerobione na łódeczki, tam były do tego dorobione pałki z, z zapałek, takie udawały, jakieś trzciny trzeba było porobić.
Mhm.
Więc na szczęście to było lekkie, ale dosyć y, duże, długie jak na, na opaskę.
Mhm.
Była też taka bożonarodzeniowa opaska, gdzie był, siedział sobie Mikołaj na sankach z reniferem, więc i tam było pełno prezentów, więc to też miało swoją wagę yy, i, i trochę odmawiało współpracy.
Mhm.
Gdzieś tam te prezenty czasem odpadły, bo jeszcze nie, nie wszystko wiedziałam, jak dokładnie zrobić, bo to też uczę się dopiero, że yy, co zrobić, żeby było jak najlżejsze, a czasem, bo tam były i zapakowane takie małe prezenciki, guma, taka gumka do ścierania, czy pudełko zapałek, to jednak wszystko razem zaważyło.
Mhm. I to trochę waży. Mhm.
Teraz już wiem, jak to zrobić, żeby to było lżejsze i co wykorzystać.
Mhm.
Nie mogę, teraz korzystam ze styropianu, gąbek i wtedy to już jest wiadomo, że lżejsze.
Bo twoje dzisiejsze nakrycie głowy raczej wygląda na lekkie.
Nie, na szczęście jest leciutkie.
Mhm.
Spodziewałam się, że będzie gorzej, ale jest super, jest stabilny, tak, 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 wszystko jest przygotowane.
Ale też stabilne bardzo. Mikrofony, mikrofony sterczą świetnie, sztywno.
To było takie z, z, dopracowane już, mhm. jednak to nie, to, to dołożymy to.
Miało być jeszcze coś, ale było już za ciężkie, więc zrezygnowałam.
Mhm. Moniko, powiedziałaś, że jest trochę presja, że klienci czekają, chcą zobaczyć, ale masz przygotowane opaski z wyprzedzeniem?
Tak.
Jesteś gotowa na każdą okazję?
Tak, muszę. Zawsze jestem gotowa. Jest tak, że niektóre opaski czekają, bo mi tam wpadnie pomysł na przykład miesiąc wcześniej, już go, a robiąc dane opaski, więc stwierdzam, że jeszcze tą zrobię i muszę być gotowa na dwa tygodnie na pewno do przodu, w razie jakiś wpadek, czy nie, coś się stanie z daną opaską.
Mhm. Mhm.
No i wszystko czekasz, czeka na swój te czas.
Mhm.
Czasem bywa tak, że zabraknie tego czasu, jak było z Wielkanocą, z Bożym Narodzeniem. Yy, nie zostały wykorzystane wszystkie po prostu.
Ale to na, te, teraz w tym roku będzie można wykorzystać.
Tak, zostaną, tak, tak, więc to jest, tak, tak, tak.
No to będziesz miała trochę wolnego.
Więc na szczęście są takie sytuacje, że po prostu zostają i czekają sobie na swój czas tam w pudełeczku i co one tam żyją swoim życiem, to już nie, nie wnikam.
To masz teraz y, może w głowie jakiś pomysł, o którym y, realizacji myślisz i tak się zbierasz, zbierasz, myślisz sobie, ale to jest trudne, ale skomplikowane.
Na, na razie nie. Na razie myślę o Wielkanocy.
Mhm.
Już jestem przygotowana, mam y, część zapasów została z zeszłego roku, trochę dokupiłam.
Wdzięczny chyba temat. Dużo kurczaczków, jajeczek jest, wszystko można kupić.
Tak, tak, tak. Te, no, te bazie przepiękne i, i te kwiatki żółte, to więc wszystko sobie czeka na swój czas.
Mhm.
No i później myślę o jakieś takie wakacyjne tematy.
Mhm.
Będą leżaki, będą y, y, jakieś namioty, myślę. Jeszcze jak zrobić namiot nie wymyśliłam, ale jest plan. Jest na razie plan, to wszystko tam się zmienia w międzyczasie, bo wpadnę na jakiś pomysł, ale nie, nie da się zrealizować, więc szukam inspiracji gdzieś, gdzie mogę coś podpatrzeć, może gdzieś coś dokupię, coś zrobię, albo coś gdzieś mi wpadnie w oko jakoś tak.
Mhm. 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 No jeszcze jest trochę czasu do wakacji, bo namiot to raczej na wakacje, prawda?
Tak, tak, będzie na wakacje.
No tak. Także trzymam kciuki za namiot. Życzę ci jak najwięcej wystrzałowych opasek i jak najwięcej uśmiechniętych klientów, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Monika Pietraszek. Co ty masz na tej głowie? Była razem z nami. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Ja dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.